Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj na obiad przygotujemy polędwiczki w sosie pieczarkowo-śmietanowym, do którego będą potrzebne tak: polędwiczki pół kilo, margaryna do smażenia, sól, pieprz oraz ostra papryka, pół kilo pieczarek, trochę masła, cebula, czosnek oraz śmietana kremowa 12. W pierwszej kolejności przyprawimy polędwiczki, czyli pieprzymy, solimy i dodajemy ostrej papryki. Wszystko dokładnie mieszamy. Teraz przygotujemy sos pieczarkowy. Do małego rondelka wkładamy masło, a pieczarki myjemy i kroimy. Gdy pieczarki się smażą, możemy pokroić kawałek cebuli oraz czosnek, który następnie dodamy do podsmażonych pieczarek. Na rozgrzanym tłuszczu podsmażamy polędwiczki. Pod koniec smażenia się pieczarek, gdy jeszcze została woda, dodajemy sól oraz pieprz. Dokładnie mieszamy, następnie dodamy śmietanę. Pieczarki odstawiamy z ognia i powoli dodajemy śmietany, dokładnie mieszając. Teraz wystarczy tylko podgrzać, spróbować i doprawić, jeśli będą potrzebne jeszcze przyprawy, jak sól i pieprz. W rozgrzanym tłuszczu dodajemy cebulę oraz czosnek. Dodajemy cebulę i dalej smażymy przez około jeszcze 10 do 15 minut.